Napad na nas, proszę zobaczyć, co zniszczył.
Kurwa, bzdura, nie, na nikogo nie nakładam. Proszę, proszę, proszę.
Napad na nas.
Co to ma być? Co to ma być?
Tu są wszędzie kamery.
No właśnie, kamery.
No i oto liczymy na to.
Tu są wszędzie kamery. Tu są wszędzie
Proszę się
Pokaż się tu, pokaż się.
kamery.
uspokoić.
Liczymy na to. Proszę zobaczyć.
To pan na mnie napadł?
Napad, pan napad. A ty co zrobiłeś tu?
Ale niech pan się nie oddala.
Dlaczego?
Proszę, niech pan tutaj stanie, tak?
Nie, nie, to pan nie...
Tu zobaczcie, co zrobił.
Proszę zobaczyć, proszę zobaczyć. Niech pani zobaczy.
Co zrobił? To jest jego? Twoja własność?
Nie, nie, nie.
Twoja własność jest to? No to o co chodzi?
Myślałem, że to jest nawoływanie do wojny.
Jakie wojny? Do jakiej wojny, pytam się.
Ani dzieje?
Nie wolno tak robić. To jest nasze tutaj. My tu stoimy pokojowo.
Co, zniszczył nam nasze instalacje, nasze majsterstwo.
To do wojny nawołuje.
Musimy tak?
Do jakiej wojny?
Bardzo proszę.
Umiesz czytać? To najpierw trzeba przeczytać to wszystko.
Dobra, ma pan jakiś dokument przy sobie?
Tak, tak.
To poprosimy.
Poproszę.
Nie darujemy tego, bo to już jest kolejna napaść.
Nie, panie, już zostaw. To już policjanci się zajmą. Chodź.
Ja nie zapłacę za to.
Nie, to nie o to chodzi.
Dobrze, niech pan chwileczkę zaczeka.
Dobra.
Dobra, idę do siebie.
Dobra.
Tylko, a panicznie.
Dobra, proszę pana, teraz prowadzimy interwencję.
No, kojarzę pana, ale mamy ważniejsze.
Tacy właśnie jesteście, kurwa.
Następny.
Następny, kurwa. Pamiętam.
Macie wesoło.
Ile drogi, kurwa, nie ma.